Tutaj w tej książce znajdujemy wiele takich też przykładów biblijnych i między innymi też spotykamy proroka Jonasza. Wiemy, że Jonasz gorszy się miłosierdziem Boga, też mu nie pozwala do końca na to miłosierdzie. I takie pytanie, kiedy my nie pozwalamy Bogu na miłosierdzie? Pytam dlatego, że też dotyczy to wielu z nas i nie tak łatwo jest przyjąć miłosierdzie. Że często bywa tak, że my też nie pozwalamy Bogu na miłosierdzie we własnym życiu albo w życiu drugiego człowieka.
Bardzo ważne pytanie i odpowiedź pierwsza i krótka jest: nie pozwalamy wtedy, kiedy nie przebaczamy.
Przebaczenie.
Kiedy nie przebaczamy. Kiedy nie przebaczamy innym i nie przebaczamy sobie. Bóg płacze i czeka. Chciałbym tu nawiązać do Jonasza. Na czym polega problem Jonasza? Problem Jonasza polega na tym, on reprezentuje, proszę pamiętać, naród Izraela. On reprezentuje ten naród, który przez Asyrię, bo przecież <clears throat> ta, tak, tak, miasto, które ma, które ma być zgubione, to jest największe miasto, stolica Asyrii i, i tam żyją ludzie, którzy mają krew na rękach. To był bardzo okrutny, bardzo przemocowy naród. To był naród, którego, którego wielu się dookoła bało i drżało. Nie wiem, może Jonasz widział śmierć bliskich, może widział, jak mordowano mu ojców, może widział, jak, jak inni płakali bezradnie, krzycząc do nieba. I, i, i nagle, no, no, bądźmy najpierw tak empatycznie trochę z tym Jonaszem, bo to trochę nasz problem. Nagle słyszy, Bóg mu mówi, idź, idź do Niniwy i, i głoś, y, y, głoś Niniwie, y, że, y, żeby pokutowała. Ale co to znaczy, żeby pokutowała? Żeby się nawróciła. A jak się nawróci, to co?
Że Bóg oddali tą karę.
To Bóg oddali tą karę. I on tego nie mógł przełknąć. Ja wiedziałem, że Ty jesteś miłosierny. Ja wiedziałem. On idzie przez to miasto, głosi, bo już nie może dalej przez Boga, od Boga uciekać i się nie zgadza dalej z Bogiem. To jest najbardziej nienawrócony w Niniwie człowiek, prorok Boga. Najbardziej nienawrócony. Dlatego, że on idzie przez to miasto, głosi, jak się okazuje, bo czwarty rozdział o tym mówi, pokazuje, głosi cały czas z nadzieją, że Niniwa się nie nawróci. I potem czeka tam, usiadł sobie pod tym krzaczkiem rycynusowym, prawda, i, i, i patrzy, co się będzie działo. Nie? I blednie na twarzy, kiedy widzi, że, że miasto pokutuje, prawda? I się gniewa, i się zaczyna kłócić z Bogiem, prawda? Dlaczego, dlaczego ty, dlaczego ty przebaczasz? Ale to także oznacza, że On nie przebaczył.
Ale to do takiego stopnia, że Jonaszowi się odechciewa żyć wręcz.
A oczywiście to, to
Aż on się odechciewa żyć, aż takie jest w nim, prawda?
jest inny przykład mocny w Biblii, który przytoczę.
Aha.
Pierwsze zabójstwo, pierwsze bratobójstwo to jest bratobójstwo Kaina na Ablu, na bracie swoim. Jest taki moment, kiedy Kain już ma krew na rękach i Pan Bóg go pyta, gdzie jest twój brat Abel? O co go tak naprawdę pyta? Pyta go o tę relację z bratem. Pyta, pyta go o to, czy, czy on, niezależnie od tego, co się wydarzyło, na nowo pokocha swojego brata. Tak to słyszę. A Kain jest w takim amoku grzechu i złości. Czy ja jestem stróżem brata mego? No, jak, jak bezczelnie, jak, ale człowiek tak się zachowuje w pierwszym momencie, się broni. Bóg jest dla niego wrogiem, Bóg jest dla niego kimś niebezpiecznym, dajcie mi spokój. Zaczyna zachowywać się jak zaranione zwierzę, przepraszam, zaczyna, wszystko dookoła jest, tak, tak, teraz mnie naznaczysz i każdy, kto mnie spotka, będzie mógł mnie zabić. Prawda? O nie, o nie, ta, ta, ta.
On to robi zazdrości, prawda? On to robi zazdrości. To zazdrość go pcha do tego.
Oczywiście, ale chodzi mi już o sam moment, kiedy on jest po grzechu, a Bóg mówi, nie, nie, nie. Ktokolwiek by cię zabił, będzie się razy poszczony. Co to znaczy? Że Bóg chroni Kaina, ale jest taki teolog współczesny, że Mikołaj Bierdiajew, który odwrócił pytanie. Mówi, pytanie jest też w drugą stronie. Stronę Ablu, gdzie jest twój brat Kain? Dopóki ofiara nie przebaczy także sprawcy, także ona będzie niszczona całe życie. Także jej się prędzej czy później nie będzie chciało żyć. Dlatego, że brak przebaczenia nas niszczy. Jest czymś najbardziej destruktywnym w nas. Bo w braku przebaczenia, wracamy do tego, co pani zapytała, pozbawiamy się spotkania z Bogiem miłosierdzia. To nie jest tylko tak, oczywiście w pierwszym rzędzie nie mieszamy absolutnie odpowiedzialności sprawcy od tego, że ofiarą jest ten, który doświadczył krzywdy. Ale w momencie, kiedy doświadcza krzywdy, nosi w sobie ranę. I ta rana może stać się miejscem pokusy, żeby to samo zrobić z Kainem, co Kain zrobił z Ablem. My wiemy, że zło wtedy rodzi zło, przemoc rodzi przemoc. I dlatego pojawia się kto? Ten, tak bym nazwał go również, nowy Abel, tak jak my go nazywamy nowym Adamem. Idzie na krzyż i co robi tak naprawdę Jezus? Zatrzymuje na sobie całą przemoc.
Na przemoc odpowiada miłością, bo tylko miłość może pokonać przemoc. Tylko miłosierdzie może pokonać zło. Ilekroć i jak długo w świecie na przemoc będzie się odpowiadało przemocą, niezależnie od tego, co się wydarzyło, świat zawsze przegrywa. Przegrywa nie tylko ten, który na początku tej przemocy użył, ale także przegrywa zaraz potem ten, który na przemoc odpowiada przemocą. Proszę zauważyć, że to prawo odwetu, które istniało w Starym Przymierzu, ono, ono nie było takim prawem, które miało jedynie dawać ulgę nienawiści. Nie. Ono miało, było prawem, żeby postawić granice. Czyli jeśli ktoś ci wyłupił oko, ty mu też wyłup oko, żeby już drugi raz tego nie zrobił. Tyle tylko, że człowiek zobaczył bardzo szybko, że tam, gdzie przemocą odpowiada na przemoc, tam się mnoży przemoc. Jeszcze raz powtórzę, to, co najbardziej może zamknąć na Boże miłosierdzie, to jest brak przebaczenia. I on jest zawsze destruktywny. Destruktywny był w Jonaszu. Oj, ksiądz Pronzato ma taki piękny przykład. <laughs> Bardzo pięknie parafrazuje, mówi, no dlaczego ta ryba go wyrzuciła? No, no bo on był tak niestrawny, on był tak, tak zgorzkniały, że ona już nie, nie mogła go unieść sobie. Nie? On był nie, nie, nie do strawienia ten Jonasz, prawda? Z całą tą swoją, jest bardzo piękny przykład, by powiedzieć, że prawda, oczywiście, że to jest taka parafraza, ale, ale, ale bardzo taka, taka bliska, prawda? Ona go wypluła po prostu, nie? Ale Pan Bóg nigdy człowieka nie wypluje. Nawet przychodzi i rozmawia z tym Jonaszem, mówi tak, żal ci jest tego, tego drzewka. Mówi, a tego narodu ci nie żal?
No właśnie, bo pisze ksiądz, że Pan Bóg nie dopatrzył się w nim miłosiernego spojrzenia, tak jak Faustyna nauczyła się mieć te miłosierne oczy, widzieć miłosiernie, czy wychowanki swoje, za które się modliła. Tak Jonasz, Pan Bóg w Jonaszu nie dopatrzył się tego miłosierdzia ostatecznie.
Tak, tak. Ja dlatego rozpocząłem od, od rozdziału Faustyna jak Jonasz, bo początek jest pod pewnym względem podobny. Faustyna ucieka, Jonasz ucieka. Jonasz ucieka, bo, bo, nie, bo, bo no, no, no nie wierzy, że on uniesie to, to posłanie, tę misję. Faustyna ucieka, bo też jest, jest przekonana, że, że, że ona nie uniesie tego, czego chce od niej Jezus. Prawda? Zresztą także wtedy, kiedy to otrzymuje do czytania, jakby to ją uzdrawia ta lektura Jonasza. A Pan Jezus jej polecił czytanie księgi proroka Jonasza. I, i ona to później komentuje, że, że uleczyło ją to czytanie, bo ona siebie zobaczyła w Jonaszu, zobaczyła w tym, że ona uciekała, jest, a jest zaproszona do zaufania. I tu jest, się zaczyna różnica, że Jonasz nie miał siły zaufać, bo, bo Pan Bóg nie ma do nas pretensji, że nie możemy unieść tajemnicy, bo nikt nie uniesie. Naprawdę nie uniesie. Nie?
Pan Bóg nie ma pretensji do Piotra, że, że zaczyna się szamotać i kłócić, kiedy Jezus mówi o krzyżu. To było dla niego nie do uniesienia. Wiele jest takich doświadczeń w naszym życiu nie do uniesienia i on o tym wie. I Faustyna tak miała wiele razy, także wtedy, kiedy już chora na gruźlicę, słyszy, że ma e, zakładać e, zgromadzenie. No, mówi, no, no Panie Jezu, no to popatrz na mnie, no, no. No ja już jestem szczępek, oczywiście parafrazuję. To o, o co ci? Ty zrób swoje. Ty zrób tyle, ile ty możesz. Resztę ja zrobię. Ta reszta to jest, to jest, <laughs> to jest prawie wszystko, albo nie, jeśli nie wszystko. Do nas należy co? Zaufać. I dlatego to jest dla niej tak kluczowe, później do tego docieramy, że dla niej ufać to znaczy wierzyć, że jeśli to jest Jego wola, ona się spełni.
Ksiądz mówi o tej odpowiedzi Bogu, bo na przykład gdy podejmujemy naszą odpowiedź Panu Bogu, to jest takie nasze oracjo życiowe. To ważne jest, tak jak Faustyna, bo ona była krucha, miała doświadczenie własnej kruchości i często o tym Jezusowi mówiła, ale właśnie z drugiej strony, no właśnie mamy nie patrzeć na swoje siły, polegać na Panu Bogu, ale co z naszym rozsądkiem, który też się domaga pewnych racji. Musimy też brać pod uwagę rozsądek. <laughs>
Ja uśmiecham się, bo bardzo mi się spodobało to pytanie o rozsądek, bo dokładnie rozsądek jest w tym, że my ufamy. Jest nierozsądne podchodzić do tajemnicy jako do zadania, misji, którą ja muszę wypełnić. To jest nierozsądne. Rozsądne jest pamiętać, że wejście na drogę wiary, to po pierwsze, to jest wejście na drogę, na której wszystko mnie przekracza. Wszystko. Moje myśli nie są waszymi myślami. Wasze drogi nie są moimi drogami. Czyli samo wejście na drogę wiary już jest doświadczeniem tajemnicy, bo jest zgodą na to, że daje się przeprowadzić przez tego, który mnie absolutnie przekracza. I dlatego nie ma nic bardziej w wierze rozsądnego, jak zaufać. Jeśli, jeśli ja chcę wierzyć, to nic bardziej rozsądnego w życiu, jak zaufać Panu Bogu, jak powierzyć się Jemu, jak powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. To nie jest tylko takie przytulenie się, przepraszam, do boku Pana Jezusa, by trochę ciepła poczuć, ale Jezu, ufam Tobie, to we mnie wszystko krzyczy, wszystko mówi nie, ja tego nie widzę. Pan Jezus mówi nie, nie martwię się tym, że ty tego nie widzisz, bo nie możesz widzieć, tylko ja widzę do końca, tylko On widzi do końca. I ja Ci ufam, ja widzę i wierzę, że Ty, że Ty widzisz do końca. Tyś mnie nigdy nie oszukał, Tyś mnie nigdy nie skrzywdził, Tyś mnie nigdy nie wprowadził na ślepą uliczkę, Tyś mnie nigdy nie poprowadził drogą, która okazała się kłamstwem. Nie? Fake newsem dzisiaj by się powiedziało. Ty jesteś prawdą czystą i, i chociaż wszystko we mnie krzyczy, wszystko mnie boli, wszystko we mnie nawet się opiera i wszystko mówi to, to nie ma sensu i świat mi, po, prawda, potwierdza to moje, to nie ma sensu, albo się śmieje z tego, że ja idę dalej. Ja nie przestaję powtarzać: Jezu, ufam Tobie. I nie ma nic bardziej rozsądnego, bo i w życiu Faustyny się okazało, i w naszym się okaże, i w wieczności się okaże, że rację miał Bóg.
Miał Bóg. No właśnie z tym Jezu ufam Tobie, bo ksiądz napisał, że to jest takie, tam przy końcu, że to jest takie paschalne credo Faustyny, Jezu ufam Tobie, taki owoc jej życia. No właśnie, ale też ona, zanim napisała to wszystko, całe dzieło, to też w niej się musiało wydarzyć miłosierdzie. Ona sama to musiała przejść. I dzienniczek, też właśnie o to pytaliśmy siostrę Elżbietę, też jest taką drogą pokazania człowiekowi, że tak się dzieje z człowiekiem, tak się wydarza miłosierdzie w duszy. Takie odnoszę wrażenie, że to jest pokazane, tak będziesz taką drogą szedł, jeżeli wybierzesz miłosierdzie. Takie, takie odnoszę.
Tak, bo i nie wiem, czy ja to dobrze wyrażę, to cała nasza historia, historia każdego człowieka jest pisana przez Boże Miłosierdzie. I, i to nie jest tak, że, że ja wybieram pewną drogę, na której Boże Miłosierdzie może się mi objawić i wtedy stanie się tak, jak było w życiu Faustyny. Prawda? Że ona wstępuje do klasztoru, do sióstr miłosierdzia, że tam prawda, można tylko zazdrościć, ma prywatne objawienia, a ona by powiedziała, nie ma czego zazdrościć, bo już po, po pierwszym objawieniu powiedziała, Panie Jezu, na histeryczkę wyglądam, prawda? Albo że, że poprowadzi tą czy inną drogą. To nie jest tak. Każda ludzka historia od momentu zaistnienia jest absolutnie dziełem Bożego Miłosierdzia. I jeśli jest prawdziwą historią, a jest, to, to dlatego, że jest historią rozpisaną w naszym, można by powiedzieć, życiu przez Boże Miłosierdzie. Tyle tylko, że Bóg wchodzi w to wszystko, co jest naszą odpowiedzialnością za życie i w tym nas zbawia. Zawsze to powtarzam, czy my sobie uświadamiamy, że kiedy myśmy się poczęli w łonie mamy, poczęli pod jej sercem, że myśmy już od zawsze, jeszcze przed założeniem świata, istnieli w sercu Boga? Dzisiaj się mówi tyle o świętości życia. Dzisiaj się mówi tyle o, o, o życiu, do którego każdy ma prawo. Myśmy istnieli w Bogu, nie w oparach jakichś Bożych myśli. Myśmy istnieli z całym zasobem naszego człowieczeństwa, naszej osoby. Istnieliśmy w, w zamyśle Boga, Boga, w Jego sercu przed założeniem świata.
I pojawiliśmy się w łonie mamy jako dar Boga. To życie zostało przekazane i teraz od tego momentu ono już jest wieczne, bo, bo, bo wieczne jest Boże miłosierdzie, wieczne. Powstaliśmy z nicości i, i żyjemy wiecznie jako absolutnie dar Boga. Taki dar i, i w tym przeżywamy prawdziwe szczęście. Prawdziwe szczęście przeżywamy w tym, że, że my doświadczymy, że jesteśmy miłowani, tak jak Faustyna, i, i to, co mogłoby nas zgnieść, nasza nędza, staje się miejscem kontemplacji Bożego Miłosierdzia. Dlatego, że mam takie piękne rozmowy Faustyny z Jezusem. Ona mówi, ale jestem nędzą, jestem nędzą. Ja ilekroć czytam w dzienniczku te słowa Faustyny, jestem nędzą, tyle, tylekroć mam takie wyobrażenie Faustyny, która się dopiero wtedy prostuje. Dopiero wtedy jakby rośnie, ale, ale zaraz, ale o co chodzi? Bo Jezus, kiedy ją tak słuchał, nie, nie mówi, nie no Faustyna, no, no, no nie opowiadaj znowu takiej historii, no, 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 jest wielu innych Kowalskich bardziej nędznych, nie? W tym świecie. Są gorsi, o Faustyna, są gorsi. No to jest to, to co, czym mamy się pocieszyć, prawda, że no jeszcze nie jest najgorzej, niech ojciec pojedzie dwa piętra wyżej, tam się dopiero dzieje. To ojciec przyjedzie z powrotem i będzie kanonizował mnie jeszcze, prawda? To, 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 to nie jest tak. Ona, Jezus mówi, tak, jesteś nędzą.
Nie zaprzeczał, prawda?
Ale tak, ale, ale o co chodzi? Ona w tej nędzy sobie uświadamia, że, że jej życie, to, że ona istnieje, jest, jest absolutnie darem Boga. Jest absolutnie, jest, wszystko jest Jego darem, wszystko, wszystko jest owocem Jego miłosierdzia. Nie, nie brakuje tutaj słów, ale, ale to jest najgłębsza prawda o nas. I, i, i tak się dzieje naprawdę przez całe życie. I, i dzieci poczętych, nienarodzonych, bo abortowanych. I dzieci, które się poczęły i doświadczyły przemocy w domu i w rodzinie, których tata skrzywdził, mama skrzywdziła i nie wiem, jakie historie się w życiu zadziały. Zawsze Panu Bogu dziękuję, że miałem inną rodzinę, inny dom i, i mnie zawsze to mocno porusza, kiedy myślę o tych wszystkich historiach ludzkich, kiedy, kiedy było tyle w domu, w którym powinno być najbardziej bezpiecznie. Od łona matki przez dom było tak, że, że dzieci musiały uciekać z domu i, i wyjeżdżać i, i chronić się. To to jest okrutne, a jednak ja wiem, że to może być dla kogoś trudne i bolesne, ale może to przez wiarę przyjmie. Ja, ja, ja nie mam wątpliwości, że, że Bóg w tym wszystkim cały czas pozostaje miłosierdziem i że historia tego człowieka jest ostatecznie i będzie ostatecznie e, zwycięstwem Bożego Miłosierdzia. Ja, ja nie mam wątpliwości. Jakby to, co pozostaje w nas, to co, co powiedziałem, to, to jest to otwarcie się, choćby Choćby dopuszczenie takiej jakby pierwszego promyka tego światła przez uchylone drzwi, to, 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 to takie prawie, że prawda, nie, nie otwarte jeszcze, I, ale, ale on już, on już tam jest. Chcę powiedzieć, że nasza historia jest historią zbawienia, czyli jest historią Bożego Miłosierdzia, historia każdego człowieka. Ja chcę, chciałem dotknąć jednego tematu, który też znalazłem w tych kwestiach, to jest, to jest temat właśnie pozwolić się kochać. Ono też wybrzmiało w, w Pani pytaniach. Paradoksalnie, paradoksalnie to jest nasze, to jest najwięcej, co my możemy w życiu zrobić. To jest pozwolić się kochać.
Ale jak to zrobić? Pozwolić Bogu na miłość, żeby nas kochał.
No, stać się na powrót dzieckiem. I tu chcę powiedzieć, <laughs> co to znaczy właśnie. My całe życie dorosłe, albo już od dorastania i dorosłe, uczymy się tego, co potrafiliśmy jako niemowlęta. Naprawdę. Na, jako niemowlęta potrafiliśmy najwięcej. Rodziliśmy się nadzy, bezbronni, krusi. Prawda? Trzeba delikatnie było nas trzymać, tylko mama wiedziała, jak trzymać, żeby, żeby niczego nie uronić. Prawda? Płakaliśmy i to jedno, co potrafiliśmy najwięcej, to dać się obejmować. I to, to jest w instynkcie naszego życia. Pierwsze, czegośmy szukali, rodząc się, ramion.
Nas przytulą.
I prawda o nas jest taka, niezależnie od powołania człowieka, całe życie szukamy ramion.
Które nas otulą.
Dokładnie tak.
Ramiona.
Wyszliśmy z ramion Boga i wracamy do ramion Boga. I, i to jest to najwięcej, co my, a co dla nas jest najtrudniejsze, a świat dzisiaj nam w tym nie pomaga. Jeśli sobie nie zarobisz, jeśli nie znajdziesz uznania, jeśli nie masz kasy, nie masz znajomości, nie masz opinii dobrej, nie masz ludzi takich, przy których, prawda, jakoś się ogarniesz w życiu i można by wymieniać całą litanię, którą mi świat na tablicy wyników napisze, to daj sobie spokój. W ogóle w tym świecie się nie pojawi. Prawda? Mówię o tym świecie, który, który ma tego rodzaju myślenie. To, to nie jest moje pojęcie o całym świecie. I, i wierzę, że w tym świecie panuje absolutnie ostatecznie dobra nowina. Wierzę w to głęboko. No, ukryta często, ale chcę powiedzieć, że ten świat nam nie pomaga być dzieckiem. A dlaczego Jezus mówi, tylko dzieci wejdą do królestwa? To znaczy, jeśli nie staniecie się jak dziecko, nie wejdziecie do królestwa. Nie chodzi o, o w tym znaczeniu takim dosłownym dziecko. Każdy z nas był dzieckiem i wie, że każdy z nas miał swoje za uszami, prawda? I nikt z nas nie był idealny jako dziecko, prawda? Potrafiliśmy rozrabiać, dokuczać.
Ale potrafiliśmy u początku, potem gdzieś to zaczynamy wytracać z wielu powodów. Bardzo często oczywiście z tych powodów, które, które wynikały z środowiska życia. Zaczęliśmy to zatracać, mianowicie na początku pozwoliliśmy się kochać. Było dużo więcej w nas powierzania się, zaufania. Natomiast bardzo szybko ta największa zdolność życia może być zraniona. Ona, i to mówi już antropologia prenatalna, ona już może być zraniona w łonie matki. Już może być zraniona w łonie matki. Kiedy dziecko już od łona matki nie jest chciane. Proszę mi wierzyć, towarzyszyłem niejednej osobie dorosłej, która opowiada mi swoją historię życia, że nosi w sobie jakiś ciężar, którego nie potrafiła nazwać po imieniu. Prawda? Jakąś ciągłą apatię, jakieś odrzucanie siebie i, i, i czasami ktoś dojdzie do, do, do tej wiadomości, do tej prawdy, czasami nie potrafi nawet unieść, a czasami staje się dla niego wreszcie wyzwalająca, kiedy się dowiaduje, że, że ono było niechciana, że jest ocaleńcem, że mógł być abort. Ale, ale znam też, i nie ma tutaj determinizmu, absolutnie, znam wiele osób, które pięknie to przepracowały, które mają w sobie tyle empatii, które uczą innych kochać, które, które odkryły, że właśnie w tej swojej największej nędzy i w odrzuceniu nigdy nie byli odrzuceni przez Boga. I, i zawsze byli kochani tam, gdzie najbardziej cierpieli. Więc, ale, ale chcę powiedzieć, że człowiek może być zraniony w tej zdolności już w łonie matki, już w pierwszych dniach, w pierwszych latach swojego życia. Natomiast będę to powtarzał zawsze do znudzenia i jest uparcie, że to jest największa nasza zdolność, jaką zostaliśmy stworzeni, bo my istniejemy dzięki Bogu i w Bogu, w Nim jesteśmy, poruszamy się, istniejemy. I tylko wtedy, kiedy pozwalamy się kochać, możemy doświadczać tej miłości i kiedy pozwalamy się kochać, potrafimy kochać. Dlatego, że miłość nie ma źródła w nas. Źródło miłości jest w Nim. I dlatego im bardziej paradoksalnie pozwalamy się kochać, tym bardziej potrafimy kochać. Ktoś, kto nie pozwala się kochać, często jest żebrakiem w miłości, yy, przeżywa deficyt tej miłości, a jednocześnie też bardzo często nie potrafi dawać miłości, bo jest mocno skupiony na sobie wtedy.
A propos tej właśnie zdolności kochania, też tutaj w tej książce padło takie zdanie, zacytuję tutaj. Piotr przekonał się w swoim życiu, że zdolność i siła kochania nie biorą się z jego uczuć czy osobistych przekonań, ale z Jezusa.
No i właśnie, czy właśnie tego wszystkiego trzeba doświadczyć, żeby nie opierać się na własnych zdolnościach kochania?
Ale oczywiście tak, bo historia Piotra to jest mi bardzo bliska. Ona polega na tym, że Piotr jest tym uczniem, który no, wszedł w bardzo żywą relację z Jezusem. Jest takie piękne wyznanie Piotra, do kogóż pójdziemy, Ty masz słowa życia wiecznego, kiedy już prawie wszyscy pokazali Jezusowi plecy w Kafarnaum, szósty rozdział Ewangelii Jana, po tej, można powiedzieć, niefortunnej homilii, prawda, że po, po, po której stracił nawet najbliższych uczniów, prawda? Trudna jest ta mowa, ktoś tego będzie słuchał. Czy wy chcecie też odejść? I Piotr wtedy mówi, ale, ale do kogo ja pójdę? Nie? Ty zająłeś całe moje życie. I on, ilekroć Jezusowi wyznaje z Tobą nawet do więzienia i na śmierć, prawda, życie oddam za Ciebie, Piotr zawsze jest szczery. Ja, ja nigdy, ilekroć czytam zresztą ten tekst, nigdy nie miałem wątpliwości, że Piotr to mówił szczerze. Ale szczerość nie zawsze oznacza prawdziwość. Być szczerym nie zawsze oznacza być prawdziwym. Piotr jest szczery, to znaczy buduje na swoich odczuciach. Piotr ma, tak czuje, tak, tak, tak przeżywa w sobie, że on go nigdy nie zostawi. Dlatego kiedy słyszy, ty mnie się zaprzesz trzy razy, ja próbuję zobaczyć zawsze te jego oczy wielkie. Prawda? O czym ty mówisz? Prawda? To, prawda? Może nawet się poczuł urażony. Jak, może, jak ktoś mógł tak źle o mnie pomyśleć, prawda? Ale, a, ale prawdę znał Jezus. I bo co było problemem Piotra, tak jak ja go czytam, z czego powoli, powoli wyrastała także Faustyna, mianowicie problemem Piotra było to, że on jednak tę de- deklarację budował na sobie. On ciągle zaczynał od ja. Ja cię nie opuszczę, ja cię nie zostawię. A w tej przepięknej rozmowie paschalnej nad brzegiem jeziora, kiedy Jezus go pyta, czy mnie miłujesz, on już nie, od, nie rozpoczyna od ja, on rozpoczyna od ty. Ty wiesz, że cię kocham, ty wiesz. Piotr zaczyna budować na Jezusie. On sobie uświadomił, że chociaż chce bardzo kochać Jezusa, nie zbuduje tej miłości na sobie. Nie zbuduje na tym, że wezmę się, to był temat Pawła, o którym też rozmawiałem, tylko buduje na Jezusie. Jezus jest dla niego tą siłą, dzięki której może kochać. To, to, to dzięki Jezusowi jest zdolny do, do miłości, dzięki Jezusowi miłować będzie. Dlatego Jezus mówi, paś owce moje, paś baranki moje, ale to jest z Jezusa. On, on będzie w stanie to czynić, dlatego że, że będzie w relacji z Jezusem. To, to jest jeden też z fundamentalnych tematów. Myślę, że to, co się zadziało w życiu Faustyny, to dlatego, że nie odmówiła Jezusowi tak bliskiej, tak zażyłej relacji. To jest tajemnicą absolutnie, że Jezus ją powołuje do takiej relacji, jedynej, niepowtarzalnej jak każdego z nas, ale tak zażyłej, tak silnej, tak bliskiej relacji. I ona z tej relacji czerpie, ona naprawdę się karmi tą relacją. Dzięki tej relacji, że tak jak W ogóle w naszym życiu nie ma życia bez relacji. My się karmimy relacjami, my żyjemy dzięki relacjom. Życie bez relacji jest puste. Ona nie byłaby w stanie pójść drogą tą, którą poszła, bez takiej relacji, takiej więzi, jaką, jaką przeżywała z Jezusem. I Piotr też dojrzewa do tej relacji, do tej więzi. I, i dlatego też rzeczywiście w pewnym momencie może powiedzieć, ty wiesz, że cię kocham. Prawda? I cierpliwie zresztą i pokornie odpowiada, bo, bo odpowiada jakby tym, tym stopniem miłości, na którą go stać. I Piotr już wtedy zaczyna być prawdziwy. Od momentu, kiedy zaczyna polegać na Jezusie, widzi siebie w prawdzie. I odpowiada już nie tylko szczerze, ale i prawdziwie.